Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Buntownik dziewięćset i dzisiaj będziemy grali w Adventure Time Card Wars znowu. I dzisiaj y, będzie podziękowanie dla y, użytkownika Mati Football. Dzięki, Mati, za ten komentarz. Ale dobra, zaczynajmy. Ściszę sobie, poczekajcie. I dzisiaj będzie opening skrzynek. W sumie będzie tylko czterech. Y, nie, poczekajcie. Może nam dadzą coś fajnego. Lop, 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 lop. Nie, tylko pięć serduszek. No ale poza tym. Dobra. Dzisiaj będzie opening e, tych e, dwóch skrzynek. Oszczędzam hajs. A, jaka? A, świnia. Sprzedam ją sobie, bo mam już świnkę. Dalej. I cool card. Badziewie. Dobra. Battle. Dzisiaj będzie, e, dzisiaj będziemy robić questy. Będziemy się przygotowywać do walki e, głównej. Dobra. Let's go. Dzisiaj się postarałem zrobić większą jakość filmu, po, te, e, po, pod tym ostatnim filmem e, Pikachu trzynaście D V X napisał, że była słaba jakość. No i sprawdziłem to i naprawdę była bardzo słaba jakość. Dobra, ale teraz się postaram o lepszą, więc nie spinajcie dupy w komentarzach. Yy... Nie, na przykład postawimy sobie cool doga i ten pieniek. O. Dobra. I ruch. Eee. Easy. Nie. I zabił mi go. Postawię.
Dobra, postawimy sobie ninja. Nie, no kurde, dobra, a tak. Jeszcze. O, mam skrzynkę. Fajnie. Ja i teraz postawię pewnie tu. Mówiłem. Jeszcze. Aha. Beach. Dobra, postawimy sobie mumię. Jeszcze sobie postawimy fort. Yy, I w sumie to wszystko. Wszystko sobie postawimy. Dobra, już mam zero. Atakujemy. Perfekt. U, ładnie. O nie! Nie! Ty idiotko! Specjalnie tam postawiła. Aha. Mogłem... Nie. Mogłem postawić. Gin w piekle. Proszę. Wygrana. Dzisiaj będzie e, tylko dwie walki. Dzisiaj będą tylko dwie walki, ponieważ nie wyrobię się z czasem. Bo jeszcze jestem e, na Helu jestem. I za chwilę idę na plażę. Wulkan? Yeah! Jaki to jest super. Wulkan. Dobra. I, nie, i za niedługo będzie seria z Creepypast, więc zapraszam. Będzie jeszcze może oddzielny kanał z creepypastami właśnie. Dobra. Więc to już będzie na tyle. Przepraszam, że tak y, krótki filmik i nie spinajcie dupy w komentarzach. Cześć, pa. Czekajcie. Y.